O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wie pan co, ja jestem umówiona tutaj, żeby nagrać program o wodzie, ale nie widzę wody. Nie wiem, czy dobrze trafiłam?
Dobrze pani trafiła, tak, tutaj jest staw i tutaj była kiedyś woda. Niestety teraz nie mamy. Zapraszam panią do nas na dół.
Czyli z panem się umówiłam.
Tak, ze mną. Zapraszam.
Super, schodzę do pana. Katarzyna Pauś, witam Państwa serdecznie i wyjątkowo wietrznie dzisiaj w szóstym już odcinku programu EKOlogika Leśnika. Dzisiaj z panem Adamem Kozyrą, sekretarzem Nadleśnictwa Antonin, spotykamy się o dziwo na środku stawu. I tu nasuwa się pytanie, dlaczego na tym środku stawu stoimy? No ale odpowiedź jest chyba oczywista, bo możemy. No i tutaj też się pojawiają wątpliwości, dlaczego my możemy stać na środku stawu, panie Adamie?
Witam, dzień dobry. Tak, możemy stanąć na środku stawu, bo nie mamy w tym stawie wody. I to jest niestety o dziwo bardzo niebezpieczne i niedobre dla nas, bo na tym stawie nie mamy wody już od blisko 3 lat. Nie możemy zgromadzić tej wody. Zresztą widać kiedy i gdzie ta woda była, jak mamy tam na tym przypuście, na tej grobli mamy zaznaczony poziom tej wody. Dlaczego nie mamy wody?
Dlatego nie mamy wody, że mamy bardzo małą ilość opadów, nie mamy zimy, która daje nam śnieżnej, nie możemy tej wody zgromadzić, nie ma w rowach tej wody. No i niestety jest to susza. Susza, która nie wpływa korzystnie dla nas i nie jest korzystnym elementem dla ekosystemów leśnych.
Czyli skutki tej suszy są widoczne na pierwszy rzut oka. A dzisiaj właśnie, drodzy Państwo, porozmawiamy o wodzie w lesie, czyli o retencji. Na czym te zabiegi związane z retencją w lesie polegają, co Państwo robią, żeby wodę utrzymać w lesie?
Nasze podstawowe zabiegi to jest utrzymanie infrastruktury retencyjnej w pożądanej kondycji, tak można by było to nazwać, czyli remont rowów melioracyjnych, remont przepustów, zastawek, gromadzenie w stawach, gromadzenie w oczkach takich wodnych, gromadzenie wszelkiego rodzaju rowach melioracyjnych, które są po to, żeby tą później wodę mogły rośliny wykorzystać.
Czyli Państwo tą całą infrastrukturę budujecie, tak?
Budujemy, remontujemy, utrzymujemy. Tak to wyglądało też i z tym zbiornikiem, bo ten zbiornik, w którym się teraz znajdujemy, jest to zbiornik o powierzchni blisko 12 hektarów, został wyremontowany i został naprawiony w ramach programu Małej Retencji Nizinnej. Jest to ogólnopolski program, który oparty jest o fundusze, między innymi też fundusze europejskie, który daje nam możliwość odbudowy, naprawy, a także utrzymania tego zbiornika w pożądanej kondycji. No niestety jedynym elementem, który tutaj brakuje, brakuje nam wody.
Brakuje wody. Właśnie, co się dzieje, jak tej wody tutaj brakuje? Od 3 lat jej nie ma, a powierzchnia jest ogromna. No i wygląda to tak dziwnie. Co tutaj się dzieje, jak tej wody nie ma? Jak Państwo to utrzymują?
Co się dzieje? Przede wszystkim zarasta. A żeby zbiornik nie zarastał, musimy ten zbiornik co robić? Po prostu kosić. Trzeba wykosić tą trawę, trzeba wykosić te rośliny, które zarastają nam na dnie zbiornika, ale także tę całość grobli i całość brzegów tego zbiornika, bo w innym przypadku zbiornik byłby tutaj już nieużyteczny. Ta woda by się nie zrobiła, zrobiłaby się nam na początku może i bagno, a później jakiś inny twór ekologiczny na tym terenie.
Czyli po prostu tutaj wjeżdżają kosiarki?
Tak, wjeżdżają kosiarki, to są takie duże kosiarki zagregatowane ściągnikiem i cały ten zbiornik jest wykaszany. Jest wykaszany, jest to koszone bardzo na takie drobne kawałki, ta roślinność zostaje ona na dnie zbiornika, która później zgnije. Żeby zachować jeszcze dobrą strukturę tej gleby i tutaj dna zbiornika, co kilka lat robimy wapnowanie tego zbiornika. Wtedy, kiedy oczywiście nie ma wody, tak? Kiedy tutaj woda nie występuje, kiedy jest zbiornik suchy.
Czyli okazuje się, że kosiarka może przydać się również w stawie. Takich ciekawostek związanych z retencją jest więcej. O nich za chwilę, a my uciekamy z tego wiatru.
Tak.
Ucieczka w takich okolicznościach pogodowych jest uzasadniona, ale pozostańmy jeszcze chwilę przy zbiornikach Goszczyn i Piec Dolny na terenie Nadleśnictwa Antonin. Można by rzec, że program EKOlogika Leśnika sięgnął dna. Oczywiście z przymrużeniem oka, ale to, że teraz obserwujemy suche dno zbiorników takich jak te, jest niestety znakiem naszych czasów i zmian klimatycznych.
Polska jest jednym z najuboższych państw w Europie pod względem zasobów wody. Szczególnie Wielkopolska jest narażona na skutki suszy. Ta 1/5 terytorium naszego kraju może być uznawana za teren, gdzie mamy do czynienia ze stepowieniem, inaczej pustynnieniem. Jest to stwierdzenie dosyć potoczne, ale chodzi przede wszystkim o zmianę warunków roślinności. Możemy w Wielkopolsce mówić o stepowieniu, ale przede wszystkim pod względem zmian warunków klimatycznych i działalności człowieka, które spowodowały osuszenie terenów, przesuszenie gleb. To tutaj w XIX wieku już nastąpił wyrąb lasów dosyć niekontrolowany. Jeszcze za rządów Prus, po wojnach napoleońskich po prostu zniesiono dekret, który brał lasy w opiekę państwa. Potem uwłaszczono chłopów, co spowodowało z kolei osuszanie terenów na grunty rolne. Zmiany warunków klimatycznych, takie jak coraz wyższe temperatury, coraz mniej opadów atmosferycznych, brak pokrywy śnieżnej, wszystko to powoduje, że skutki odczuwają rośliny i zwierzęta. Ale widzimy również, że mamy do czynienia z suszą hydrologiczną, czyli mamy coraz niższy poziom wód powierzchniowych, zanikają śródleśne jeziorka, zanikają małe strumyczki i w tym momencie również wody gruntowej jest coraz mniej.
Żeby gołym okiem zobaczyć skutki suszy, trzeba oderwać wzrok od ziemi. Wprawdzie to gleba jak gąbka nasiąka wodą lub wysycha i dzięki jej obserwacjom możemy zorientować się, jaki jest stan wody na danym obszarze, ale korony drzew również mają w tym temacie sporo do powiedzenia.
Susza i niedobór wody to dosyć takie poważne czynniki, które powodują, że drzewa zamierają. Tak jak widać tutaj na tym załączonym obrazku.
Drzewa jednak, jak każde żywe stworzenie, zaczynają się przed skutkami suszy bronić.
Tak naprawdę pierwszymi objawami, takimi skutkami niedoboru tej wody jest to, że drzewom właśnie opadają igły, opadają liście. Te igły w ogóle zmieniają swoją barwę, nie są zielone, nie są jędrne, tylko zaczynają brązowieć. Gdy dodatkowo atakowane są przez jakieś czynniki chorobowe czy jakieś inne szkodniki, drzewom tym odpada korowina, no i po prostu umierają.
Jakie gatunki drzew najszybciej odczuwają skutki suszy? Te, które do tej pory rosły na terenach żyznych i zasobnych w wodę.
Jest tutaj na przykład takim gatunkiem charakterystycznym świerk. Świerk ma w ogóle system korzeniowy bardzo płaski. On nie wybudował tego systemu w głąb ziemi po to, bo był nauczony cały czas do wilgoci. I w tym momencie obserwujemy w lasach zjawisko w ogóle wymierania tych świerków. Nie ma po prostu już dla nich terenów takich odpowiednich. Znowu sosna pospolita jest takim gatunkiem, który tworzy system palowy, czyli bardzo wchodzi głęboko do ziemi po to, by tą wodę podciągać, ale mamy takie czasy, że też obserwujemy niestety zamieranie tych sosen właśnie i w szczególności na tych siedliskach wilgotnych, ponieważ te siedliska wilgotne spowodowały coś takiego, że ta sosna ułożyła ten system korzeniowy też bardziej na płasko niż w głąb ziemi.
Wynika z tego, że nawet najpopularniejsza w naszych lasach sosna nie jest w stanie w naturalny sposób uchronić się przed suszą.
Susza kojarzy nam się przede wszystkim z latem, ale okazuje się, że sucho może być też zimą. Panie Adamie, co leśnicy robią, żeby tej suszy zimą i latem przeciwdziałać?
Przede wszystkim nasze działania skupiają się na utrzymaniu infrastruktury związanej z melioracjami. Kiedyś prowadziliśmy meliorację po to, żeby osuszać tereny, żeby można było prowadzić gospodarkę leśną, żeby można było tereny uprawiać leśne, czy sadzić las. Teraz musimy w drugą stronę prowadzić, musimy tą wodę gromadzić na tych terenach leśnych. Spiętrzanie wody w tych rowach, faszynowanie rowów po to, żeby one nie zapadały się, żeby ta woda w tych rowach, w groblach, w tych wszystkich małych takich stawkach zatrzymywała się i żeby można było z niej skorzystać, żeby rośliny mogły z niej korzystać. Rośliny będą mogły korzystać z tej wody, którą my zgromadzimy w tych właśnie rowach melioracyjnych, na tych wszelkiego rodzaju stawkach i stawach, które są w ramach naszej działalności takiej melioracyjnej prowadzonej.
Tu moją uwagę zwróciły trzy pojęcia. Po pierwsze zastawka, co to takiego?
Zastawka jest to takie urządzenie, jest to na dobrą sprawę budowla melioracyjna, która jest na rowie, gdzie możemy włożyć deski i spiętrzyć wodę. To jest tak najprościej, można było powiedzieć tak o zastawce.
Po drugie przepusty, tak?
Przepusty to są z kolei takie miejsca, gdzie, tak jak tu na tym przepuście, co siedzimy, to jest takie miejsce, gdzie mamy spiętrzoną wodę. Niestety w tym momencie tu w tym stawie nie ma tej wody, ale gdyby była ta woda, byłaby ta woda spiętrzona, ale oprócz tego moglibyśmy zrobić nadmiar tej wody, przepuszczać dalej, w tym celu, żeby dalej płynęła rowem melioracyjnym.
No i jeszcze faszynowanie. No może się z modą kojarzyć, ale chyba nie.
<laughs> Niekoniecznie z wodą, ale jest to taki Nazwijmy to upiększanie rowów. Jest to wykładanie brzegów, tak, brzegów rowów, wykładanie gałęziami, wykładanie tak zwaną faszyną, czyli głównie wierzbą było to wykładane.
No właśnie. Czy jednak?
Całe rowy były faszynowane po to, żeby utrzymać odpowiednią strukturę i żeby ziemia nie opadała nam też na dno tego rowu melioracyjnego.
Czyli kto wie, może to słowo w angielskie fashion jednak stąd się wzięło.
Być może tak, aczkolwiek myślę, że chyba raczej od faszyny, <laughs> od właśnie tej wierzby, od tej rośliny, od tych gałęzi, którymi się wykłada te rowy.
Odwrotnie.
To słowo pochodzi, to faszynowanie.
Tutaj potrzebny jest w ogóle w całej tej melioracji ciężki sprzęt.
I tak, i nie. Część melioracji można zrobić, wykonać siłami człowieka, czyli mogą być to bardzo proste, bardzo nieskomplikowane zastawki, takie drewniane, ułożone z kawałków dużych pni, konarów i to jest naturalna zastawka, którą możemy zrobić. Są też miejsca, gdzie musimy użyć tego ciężkiego sprzętu do czy chociażby wybudowania przepustu, czy do wybudowania, czy wybudowania takiej większej zastawki, czy chociażby do utrzymania takiego stawu jak ten tutaj, który ma 12 hektarów. I wtedy rzeczywiście wykorzystujemy taki sprzęt. To jest sprzęt specjalistyczny, którym można wjechać do lasu, gdzie można wykonać odpowiednie prace, czy na rowach, czy na stawach, czy na wszelkiego rodzaju innych oczkach wodnych, które występują.
Dziś leśnicy walczą z suszą, ale jeszcze kilkanaście lat temu sprawy miały się zupełnie inaczej. O tym, co dokładnie teraz widzimy, opowie inżynier nadzoru Maciej Duda.
Miejsce, w którym się znajdujemy, znacznie różni się od innych fragmentów lasu. Jeżeli dobrze się przypatrzymy, można z niego wyczytać, że teren ten był wcześniej okresowo zalewany przez wodę lub miała tu miejsce po prostu stagnacja wody. Wystarczy popatrzeć i zwrócić uwagę na grunt. Jest on poprzecinany pasami rowów i wzniesień, na których rosną drzewa. W nomenklaturze leśnej jest to sposób przygotowania gleby w tak zwane rabaty i rabatowałki, wykorzystywane na terenach podmokłych, grząskich, trudno dostępnych.
Rabaty w lasach stają się rzadkością. Dzisiejsi leśnicy zmagają się z odwrotnym problemem niż ich koledzy sprzed lat. Wszelkimi siłami bronią rośliny przed suszą, zmieniając na przykład składy gatunkowe roślin.
Dlatego też monokultury sosnowe zastępowane są takimi gatunkami jak dąb, buk, a także klon czy brzoza.
Taki zalany las to już obecnie rzadki widok. I znowu można by powiedzieć, co za odcinek, nie dość, że osiągnęliśmy dno, to na dodatek wpadliśmy w bagno. Pora więc powoli zmierzać do brzegu.
Ciekawostek na temat wody w kontekście leśnym jest sporo. Okazuje się, że rozróżniamy na przykład dużą i małą retencję. I właśnie o małej retencji porozmawiałam z Michałem Stebnickim, który tą małą retencją zajmuje się w Nadleśnictwie Antonin. Michał, wyjaśnij mi w ogóle, co to jest mała retencja, co się kryje pod tym pojęciem.
Mała retencja polega na zatrzymaniu wody w lesie. Robimy to poprzez budowę niewielkich zbiorników wodnych, które znajdują się w lesie, lub spiętrzaniu jej na ciekach wodnych.
Taki mały zbiornik to taki na przykład jak ten, na którym jesteśmy?
Nie, nie, nie. Mówimy tutaj o mniejszych zbiornikach. Są one budowane na tych terenach leśnych, gdzie wody opadowe są bardzo szybko spływają do cieków wodnych, czyli do rzek i są odprowadzane dalej.
I czemu to służy? To służy temu, żeby tą wodę zatrzymać w lesie, tak?
Tak, służy to temu, żeby tą wodę jak najdłużej zatrzymać w lesie, czyli tworzyć takie tereny podmokłe, bagniste, gdzie ta woda jest jakby oddawana do lasu w czasie. Ona nie dzieje się to w takim cyklu, że woda opadowa jest zbierana do rowu i odprowadzana do rzeki, tylko chodzi głównie o to, żeby tą wodę opadową jak najdłużej zatrzymać w lesie, żeby ona jak najdłużej była w tym lesie. Też zatrzymanie tej wody w lesie powoduje, że przeciwdziałamy powodziom, czyli takiemu gwałtownemu nagromadzeniu się wody, gdzie ta woda wylewa na pola czy podtapia jakieś domostwa.
Słyszałam też, że w ramach tej małej retencji realizowane są różne projekty, tak?
Tak, Nadleśnictwo Antonin realizowało dwa projekty. Są to przebudowa zbiorników retencyjnych Piec Dolny i Goszczyn. Korzystaliśmy tutaj z programu wspólnotowego, który działał w latach 2005-2015 i w Nadleśnictwie Antonin udało się wybudować te zbiorniki w 2013 roku. Na chwilę obecną też realizujemy duży projekt, przebudowę 4 zbiorników retencyjnych. Jest to zbiornik Wydyma, Żabiniec, Bardo i Brzozowiec.
Te zbiorniki służą leśnikom, ale i lasowi oczywiście, ale też mogą służyć zwykłym ludziom, tak?
Tak, oczywiście. Przy tych zbiornikach budowane są ścieżki rekreacyjne, ścieżki edukacyjne, też wykorzystywane są w inny sposób, tak, dla ludzi.
Kwestia finansów, jak to wygląda, w jaki sposób te przebudowy tych zbiorników są finansowane?
Przebudowy zbiorników finansowane są z funduszy wspólnotowych, czyli Lasy Państwowe wyodrębniły taką organizację Centrum Koordynacji Projektów Środowiskowych, gdzie każde nadleśnictwo działające na terenie kraju może złożyć wniosek o dofinansowanie na przebudowę lub modernizację związaną z retencją. W latach 2005-2015 kwota wynosiła 189 milionów, ale już na lata 2016-2022, gdzie ten problem jest zauważalny, że tej wody brakuje w lasach, zarezerwowane jest 234 miliony.
Rekreacja rekreacją, drodzy Państwo, na kąpiel jest dzisiaj za zimno, więc chyba uciekamy na stały ląd, co? Chodźmy.
Dlaczego problem retencji w lasach jest tak istotny? Zatrzymanie wody w lesie uchroni nas przed zanikaniem cennych przyrodniczo siedlisk, takich jak ols, las łęgowy czy ols jesionowy. To też kwestia między innymi wymierania drzew czy ochrony przeciwpożarowej. Śródleśne stawy są też miejscem do życia dla wielu gatunków ptaków. A krajobraz Wielkopolski bez gęsi, kaczek czy żurawi byłby zapewne niezwykle smutny. Trzymamy zatem kciuki za leśników i ich działania zmierzające do zwiększenia ilości wody w lasach.